Siemanko, z tej strony Szaloni Kolekcjonerzy. Po wielkim powrocie, po przynajmniej pięciomiesięcznej przerwie wróciliśmy. No i mamy dla Was dla zaprezentowania trzy paczki Champions League wyszły. No i po krótkiej chcielibyśmy Wam przedstawić, jakie są do zdobycia karty. 150 teammatesów, 25 loga, 25 masterów, 27 defensywnych gwiazd, 25 Rising Starów, 27 Fans Favorite, One to Watch też 25, 18 Case Players, nowa rzecz, 9 ekspertów, 6 International Stars, to jest też nowa rzecz, 9 Game Changerów, 3 La Decima, no to pewnie coś związane z tegorocznym związanym sukcesem z Realu Madryt, 3 Double Trouble, Official Ball, Trophy, Activities, 3 nowe, ile 3 legendy, 1 na 100 paczek. No i czas zobaczyć nowe paczki, więc otwierajmy. Trudne są do otworzenia. Nie da się otworzyć tak jak rok temu. O, będę się teraz trudził, ale tak no, odcinki teraz będą przedstawiały się regularnie. Otworzyła się. No i jest. Pierwsza paczka. Na tym i Gianluigi Buffon, Arkadiusz Milik, od razu Polak. Cieszę się bardzo z tego. Julian Brandt, Dimitris Siovas. Ale fajne są te karty teammate, naprawdę. A tak analizując to, popatrzmy sobie kartę. Jest teraz tam fajne tło. Widać, fajne są statystyki zawodnika, teammate. No i fajne jest to, że widać, który numerek jest karty. I widać, pierwsza święcona karta to defensywny rok Fabiana Schara. No i postawimy go tutaj sobie. Resztę kart na bok. Była pierwsza paczka, jest Siovas. Druga paczka otworzyła się bardzo lepiej, przepraszam. No i co będzie w niej? Teammate Carlos Tevez. No, jest dobrze. Przedtem był Buffon, teraz jest Tevez. Kienstan. No i Rafinha z Bayernu.
Nostrand. No i Master. Master to jest Pirlo. No debiut widzimy w Champions League 1998, no to jest już no bardzo stary zawodnik, już trochę na emeryturę przejdzie. A debiut w Juventusie 211 roku. No i Mastery teraz nie wyglądają jakoś inaczej, tylko wyglądają normalnie. No i co tam mamy? Kolejny <laughs> Defensive Rock, tym razem Pet Mertesacker. Mamy statystyki, no i była ta paczka, czekajmy, czekajcie, przełożę te karty. No i czas na trzecią paczkę. Ostatnia, został Mario Götze, no i żeby było coś dobrego. Tam była chyba La Decima, ale co to jest to La Decima? Nick Waiver, Luisao. Widzimy Mastera w tle, ja widzę przynajmniej. Marchisio, Boateng, Daniel Sturridge, Master. Tak, debiut w Champions League 2009, debiut w Liverpoolu w 2013 roku i La Decima jest! To jest jedna paczka, jedna karta, jedna na 19 paczek. No, czyli jest dobrze. Skład Realu. Kodziku wam nie podam, niestety, sorry. Jest La Decima, fajna karta, 369, to jest ostatnia karta. O tu wszystkie mecze nasze. No i analizując, trafiliśmy następujące karty świecące. Andrea Pirlo Master. Pokażę wam jeszcze raz jego statystyki. Pat Mertesacker Defensive Rock. Fabian Schär. Master Daniel Sturridge, tamtą kartę uciekają. No i La Decima Realu Madryt. Tak jeszcze wam powiem, że następny odcinek powinien pojawić się w następnym tygodniu, albo może jeszcze trochę wcześniej. No i co wam jeszcze możemy powiedzieć? Będziemy się wymieniali, tak, już szykujemy odcinek wymiany z wami i wymiany z naszymi kolegami. Więc do zobaczenia ponownie.